Cześć, witajcie. Zaczynamy przygotowania do naszego wyjazdu. Rodzina 2+3, ale jeszcze nie wiemy gdzie. Na początek trzeba sprawdzić namiot. Namiot znaleziony, leży tutaj. Przeleżał na tym naszym stryżku już dobry rok. Trzeba będzie go rozłożyć, sprawdzić dokładnie, żeby nie było problemów już na polu kempingowym. Tu jeszcze odwiedził nas nasz kotek, Szujka, do pomocy. Bierzemy się do pracy. Trochę nam to dzisiaj nie idzie, ale trening czyni mistrza. Trzeba sobie przypomnieć co i jak. I na pewno za chwileczkę będzie postawiony, także oglądajcie. No i właśnie po to się robi takie testy, żeby potem nie było niespodzianek na polu kempingowym. Do wymiany. Ok, czy na tą chwilę to wygląda tak, że mamy namiot postawiony. Teraz będziemy wkładać wnętrze. Zostało nam jeszcze tylko napompować materace, zamontować je w środku namiotu i sprawdzić, czy czasem nie schodzi z nich powietrze, bo to już nie bywa po roku przerwy. No i prace zakończone sukcesem. Jak tam dziewczyny?
Fajnie, bardzo wygodnie.
<laughs>
Wygodnie.
Okej, także tak wygląda nasze spanie w namiocie. Zaraz pokażę wam, jak on wygląda z zewnątrz. No, dziewczynki już się bawią w namiot. A sprawa prezentuje się następująco. Namiot kupiliśmy jakiś czas temu w Decathlonie. To jest To jest namiot, zaraz wam pokażę, Arpenaz Family 4.1 i prezentuje się mniej więcej tak. Fajny, duży, z dużym przedsionkiem, w którym możemy sobie usiąść, rozłożyć stoliczki i zjeść posiłek. Ok, a z zewnątrz to wygląda mniej więcej tak. Trochę nam posłużył. Byliśmy z nim na wycieczce w Norwegii, spaliśmy w Niemczech, w Danii, w Szwecji, parę razy nad polskim Bałtykiem, a teraz czas na Bałkany. Oczywiście trzeba go trochę przystosować jeszcze, zamontować jakieś oświetlenie, wstawić stoliczki, ale najważniejsze to, co naszym zdaniem robi robotę, to te dmuchane materace, które prawie idealnie pasują, ale bardzo podnoszą komfort spania. No i nie ciągnie tak od ziemi, jak się śpi. <laughs> Także tutaj zabawa trwa w najlepsze. A ja się z wami żegnam i zapraszam do następnego odcinka. Na razie, pa.